Zanzibar dzień chyba czternasty. To co? Czołóweczka i lecimy z tematem. Czy nasz dom jest naprawdę taki piękny? Hej, witam Was serdecznie. Nie wiem, czy film się doda, bo internet jest bardzo słaby, tu nie ma Wi-Fi. Ale w sumie jak się nie doda, to dogadam go gdzieś jutro w mieście. Okej. Za mną jest, są drzwi naszego nowego, pięknego, super domu, gdzie wstawiłem zdjęcia na fanpage. Jest super basen, super salon, super pokoje. No i, i, i w kuchni karaluchy. <laughs> Takie skurczysyny duże, kurde. No i teraz właśnie jest coś takiego, że nie zawsze to, co na pierwszy rzut oka wydaje się takie super i piękne, może nieraz zawierać w sobie niespodziankę. Oczywiście jest pytanie o zgodę, bo karaluchy w tej części świata to, to jest jakaś tam norma i oczywiście ktoś tu długo nie mieszkał w tym domu, więc e, trzeba doprowadzić do jakiegoś porządku. Dziewczyny robi, zaczęły robić to same, nawet doszło do jakichś takich niesnasek między nami a propos porządków, e, ale w końcu puknęliśmy się w głowę, daliśmy panu, który nam tutaj pilnuje naszego house'u, daliśmy dziesięć tysięcy ichszych pieniędzy, to jest jakieś piętnaście złotych, robi porządek w kuchni i tyle. Tak rozwiązaliśmy pomysł. E, problem, przepraszam, <laughs> problem. E, a tak jak w ogóle, no dzisiaj bardzo dużo gdzieś tam załatwiania jeszcze z tym domem. E, generalnie miejscowość bardzo fajna, większa od tamtej. Dużo, mało żeśmy zobaczyli, byśmy coś tam zjeść, zrobić jakieś pierwsze zakupy. E, jutro chcemy jechać prawdopodobnie na żółwie, ale zobaczymy, co będzie jutro. E, dzisiaj e, ciekawy dzień, bardzo ciekawy, dużo gdzieś tam przemyśleń. E, właśnie to tak nieraz jest, że z ludźmi też tak jest, że często wydają się super, a w środku mają karaluchy. <laughs> Cześć, trzymajcie się, buziaki. Excuse me.
Przesuń. Aha.
Excuse me.
Kiss me?
Kiss me.
Don't.
<laughs> Czekaj, wujek, bo ja tu muszę...
Mi też, siedzenie jeszcze.
Zobacz.
Dobra. Starczy?
Oluś już zapakował.
Idealnie. Tu jeszcze coś wejdzie na...
Tu pod spód ten. A gdzie reszta walizek, Oluś?
Tam.
To idziemy po nie, chodź.
Ja nie mogę tam duże.
Za duże są?
Tak, mały.
To tatuś, to tatuś przyniesie, tak?
Ja tylko mały lubię.
Tylko ma...
Zobacz, tu jest.
Gdzie ty tam szedłeś?
Gdzie ty jesteś? W bagażniku?
Tutaj, trochę tutaj szedłem.
Se siadłeś tutaj?
Trochę tu szedłem.
No, to nie wszystkie walizki.
A gdzie moja jest?
Kończymy pierwszy etap naszej podróży. Normalnie jakbyśmy właśnie się z Remkiem gadaliśmy, że normalnie to by było... <laughs> Remek ma chusteczki, głupek. E, ten, że normalnie byśmy byli już po wakacjach, bo dwa tygodnie. E, a tak mamy pełen luz w gaciach, bo to jeszcze jesteśmy tutaj trzydzieści miesiąc, trzydzieści pięć dni jeszcze jesteśmy, więc damy radę. Remek, nie płacz, wrócimy tu już. I'm back this here. Remek, jak się czujesz z kierownicą po prawej stronie?
Jakbym jej nie miał.
Normalnie ja bym prowadził. Jedziemy.
Ten domek ili.
Inny domek. A wiesz, gdzie jest inny domek? Padzie. Jedziemy do Padzie. Nasz kolega, nasz Black Man nas zawozi.
Nie, nie mama.
Wszyscy są, nic jeszcze nie zrezygnował. Działamy dalej. Kiedy myślisz, że twoje życie jest bez sensu, pomyśl sobie, jak bez sensu jest ogrzewanie przedniej szyby w samochodzie na Zanzibarze. Właśnie mieliśmy pierwszą kontrolę i nie wiem, o co chodzi, ale wszyscy myślą, że jestem trenerem boksu i facet powiedział, że jestem trenerem boksu. Ja powiedziałem, że tak i że chce się ze mną sprawdzić policja. Wyszedłem, przejebałem mu i jedziemy dalej. Luz, ziom. Hello, my friend, you tank your uh, car? Yes?
Yes.
Yes.
My friends.
Five dollars.
No, no, no cash. Oh.
Właśnie byliśmy na chwilę w Parku Narodowym. Nie uwierzycie, idzie se gepard, no to mówię, se upaluje se. I co tu jest w nowym naszym domku?
Jest.
Wow, są dwa baseny. Super.
Taci.
Wow, są dwa baseny, babcia.
Chody. Chody, zobacz, chody.
Tu są schody do basenu. A tu jest mały basen, Oluś.
Jak cię małej?
No tak, trzeba wejść tu. Ciup, ciup. Zimna, lodowata babcia. <laughs>
Ale to dla Olka jest za dużo.
Ale tu jest bardzo dobrze, mamusiu. Yes, yes. Yes, yes. You're welcome. It's very nice. Yes, yes, yes.
It's very nice.
No, no. Hello.
Hello, welcome. You're welcome. Nowe materace. Zobacz.
No to był tutaj, nie? Ale tam nie, nie ogarnął jeszcze, kurde, wszystkiego, widzę.
Spoko, super chatka.
Nie?
Ładna, rewelacja.
Idealna. Cała ten.
Powiem ci, że najwyższy, najwyższy komfort, który żeśmy oglądali. Wielka łazienka, łazienka wielka. O, wielka lodówka. Duża kuchnia. I salon jaki jest duży w ogóle jeszcze.
Myślę, że akurat taki, nie? Będzie.
Telewizor jest?
Zobacz, to jest telewizor, tatiś.
Telewizor jest?
Jest.
Będziemy oglądali filmy.
Będziemy oglądali filmy. Nie, no jest okej.
A to jest...
Najbardziej wypasiona chata, którą widzieliśmy.
To jest...
Do basenu, Luś? <laughs> Dzisiaj najlepsza potrawa zanzibarska, czyli zupka po chińsku w naszym new basenie. Mmm, smakuje wyśmienicie. Mmm. Tanie podróżowanie po Zanzibarze. Poszli.
Hej.
<laughs> Jesteśmy w supermarkecie, robimy zakupska. Miejscowość jest trochę większa niż, niż tam, gdzie byliśmy. Lokalny warzywniak. Nasze polskie girls. Będą zdzierać.
Remek!
Remek!
Tu jesteśmy, Remek! Tu!
Remek, tu jesteśmy, tu!
Ogólnie!
Fajna restauracja w Padzie. W Paje. Ola ma nowego męża.
Tatiś! Jeszcze nowa... Mu!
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 Krowo, a ty gdzie idziesz? Mu!
Patrz, zobacz!
No, o, światełko. Okazało się, że musieliśmy wziąć pana, bo trzeba wszystko tu sprzątnąć, bo karaluchy this is rządzą. It's good? Yeah, yeah. It's very good.
Jestem tylko.
Przyleci.
Przyleci to przyleci. Kończymy, kończymy dzień.
No.
Lepiej tu będziemy cię.
Ale to jest chyba mniej komarów, wiecie, niż tam było.
Wow.
Jakieś plusy Olka są. Komar, rzeczywiście komarów nie ma, nie działa.